Inspirację dzisiejszego przepisu przywiozłam Wam prosto z Pensylwanii. Pokażę Wam, jak przygotować Dutch baby, czyli pieczony naleśnik. Można przygotować je na słono lub słodko. Ja ze względu na to, że ze słodyczy najbardziej lubię kapustę kiszoną, przygotuję dla Was wersję wytrawną. Na starcie układam żeliwną patelnię do piekarnika nagrzanego do dwustu czterdziestu stopni i trzymam ją tam przez dwadzieścia minut. Masę przygotowuję z trzech jajek, które miksuję. Stopniowo dodaję sto osiemdziesiąt mililitrów mleka, a następnie trzy łyżki masła. Do miski trafia sześćdziesiąt gramów mąki pszennej i dwie duże łyżki mąki ziemniaczanej, sól oraz pieprz. Miksuję lekko do połączenia wszystkich składników. Teraz bardzo szybka akcja. Jedną łyżkę masła wykładam na patelnię i jak widzicie, w sekundę się roztapia. Od razu wylewam masę. I wracam z patelnią do piekarnika na dwadzieścia pięć minut. Ja sama nie wyobrażałam sobie, że tak pięknie to wyjdzie. Do Dutch Baby możecie użyć każdego składnika. Ja wybrałam dzisiaj kozi twarożek, chrupkie rzodkiewki, które nadadzą ostrości. Pokroiłam je wcześniej na mandolinie. Jeżeli nie macie takiej w domu, spójrzcie na link poniżej. Pomidory i jajko sadzone, a zwieńczeniem będzie szczypiorek. Dodam jeszcze świeżo mielony pieprz. Szczerze, najlepsze śniadanie, jakie w życiu zrobiłam. Spróbujcie w domu, dajcie suba, napiszcie komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku.